Cześć, witajcie. Dzisiaj w serii Trening bez tajemnic mamy dla Was specjalnego gościa. Jeden z najbardziej utalentowanych siatkarzy obecnego pokolenia. Chłopak, który nieraz pokazał, że odpowiednia gra w defensywie potrafi w ostatnich minutach meczu przechylić szalę zwycięstwa na korzyść drugiego klubu. Gość, który zagwarantował nam wiele emocji zarówno w barwach klubowych, jak i w barwach reprezentacyjnych. Za chwilę moim i Waszym gościem będzie nasz serdeczny przyjaciel Damian Wojtaszek. Gdzie on może być? O!
Cześć WERON Team. Właśnie wylądowałem w Rzeszowie na lotnisku. Widzimy się za chwilę. Jadę do Was. Trzymajcie się, hej!
Magia montażu, już jest z nami Damian. Cześć Damian, dobrze Cię widzieć. Powiedz nam, co to za kosmiczne urządzenie masz tutaj?
Powiem Ci, no to jest tak zwane Game Ready, bardzo popularne w dzisiejszych czasach u sportowców. Taka odnowa biologiczna, którą możemy zabrać ze sobą w każde miejsce. I zacząłem od pewnego momentu korzystać z tego, bo przede wszystkim w dzisiejszych czasach, gdzie meczów jest bardzo dużo, potrzebujemy tej regeneracji i każdy profesjonalny sportowiec, wydaje mi się, powinien to używać. Ja na szczęście akurat przy współpracy z WERON otrzymałem takie Game Ready i korzystam z tego. Jestem bardzo zadowolony.
Okej, jesteśmy dzisiaj w Rzeszowie, gracie tutaj mecz. Powiedz, grałeś tutaj kilka sezonów. Jak wspominasz kibiców, stadion, halę, ale też samo miasto?
Więc tak, spędziłem w sezonie w Rzeszowie dwa sezony i wspominam te dwa sezony bardzo, bardzo ciekawie, bardzo miło i z chęcią wracam zawsze do Rzeszowa. Sytuacja wyglądała tak, że nasze życie sportowca wygląda tak, że zmieniamy co chwilę kluby i tak to było w moim przypadku. Ale Rzeszów jako miasto, jako kibice to jak najbardziej na plus. Zawsze, zawsze można było przyjść do rynku, skorzystać z bardzo dobrych restauracji i kibice, którzy byli zawsze na meczach w tamtych czasach, to robili swoją robotę i o nich się głośno mówiło. Ale 2 lata minęły, przeniosłem się do Warszawy, gdzie obecnie reprezentuję klub Verve Warszawa Orlen Paliwa.
No nie chcemy robić żadnej kryptoreklamy tutaj, ale wspomniałeś o mieście, o restauracjach. Jakieś ulubione miejsca, gdzie lubiałeś przebywać?
Tak jak mówisz, nie będziemy <laughs> robić reklamy, rynek, znajdzie się zawsze tam kilka dobrych restauracji. Nie było żadnego problemu, żeby zawsze po meczu po prostu wyskoczyć ekipą, zjeść coś dobrego i pożywnego, więc tutaj w tak, można powiedzieć, niedużym mieście jest wszystko to, co potrzeba.
Mówiliśmy o kibicach. Obecna sytuacja związana z pandemią wymusiła troszkę brak możliwości oglądania meczy na żywo. Tym samym my jako kibice musimy się ratować oglądaniem tego w telewizji, a brak kibiców na hali z kolei sprawia, że każdy dźwięk jest wyraźniej odnotowywany przez kamery.
Wiem.
Coś na ten temat.
Czy staracie się pilnować w klubie na to, co mówicie, jak krzyczycie, czy już raczej nie przywiązujecie takiej wagi dużej do tego?
To po pierwsze, że no bardzo brakuje nam kibiców w dzisiejszych czasach, ale każdy zrozumie, że pandemia robi swoje, ale staramy się po prostu zapomnieć o tym i po prostu w telewizji pokazywać kibicom, że ta siatkówka jest i że mogą spędzić chwilę czasu przed telewizorem, ale nam jako zawodnikom brakuje tego, bo to był taki, jest dalej taki bodziec, który zawsze pobudza, tak? Każdy słyszy z tyłu głowy, że okej, dany moment, dobra akcja, wygrana akcja robi swoje i to dodatkowo cię mobilizuje. I w dzisiejszych czasach tego brakuje, ale dalej się staramy robić to, co do nas należy.
Mamy w tym roku rok olimpijski i mimo pewnych przeszkód na drodze, raczej wszystkie znaki mówią o tym, że ta olimpiada się jednak odbędzie. Powiedz mi proszę, jak przygotowujecie się do Igrzysk Olimpijskich?
Obecnie sezon ligowy trwa, gdzie Vital Heynen weryfikuje wszystkich zawodników i wiemy o tym, że wszyscy zawodnicy, którzy byli w zeszłym sezonie w reprezentacji, będą na tej reprezentacji i będą walczyć o te Igrzyska Olimpijskie. I na razie każdy z nas po prostu musi prezentować wysoką formę w sezonie ligowym, żeby po prostu pokazać Vitalowi, że jest wart, żeby go zabrać na igrzyska. Ale tak jak mówię, na razie sezon, a następnie olimpiada, ale miejmy nadzieję, że się odbędzie, bo gdzie nie popatrzysz, jakieś tam plotki chodzą, że może być ciężko. Ja mam nadzieję, że to będzie pozytywny rok 2021 i mam nadzieję, że ten plan, który reprezentacja sobie założyła, zrealizujemy, bo nie zapominajmy jeszcze, że po Igrzyskach Olimpijskich są jeszcze Mistrzostwa Europy.
Masz na koncie wiele medali, zarówno klubowych, jak i reprezentacyjnych, między innymi złoto w 2018 roku. Wydaje się, że brakuje do kolekcji tylko olimpijskiego złota.
Z ręką na sercu na pewno bym oddał medal Mistrzostw Świata za to, żeby zamienić na medal Igrzysk Olimpijskich, ale to tak na poważnie zgadza się. Ale każdego sportowca marzenie jest olimpiada. Wygrać olimpiadę lub zdobyć medal olimpijski, tym bardziej dla reprezentacji Polski, która bardzo, bardzo dawno zrobiła medal. Byłoby bardzo miło, żeby po prostu wrócić z Tokio z medalem na szyi.
Niewiele osób wie, że poza medalami sportowymi masz też na koncie inny medal, mianowicie Złoty Krzyż Zasług.
Tak, zostaliśmy odznaczeni przez prezydenta w 2018 roku, od razu po przylocie. Prawdopodobnie na drugi dzień zostaliśmy zaproszeni, został wręczony. Jest nam niezmiernie miło, cieszymy się, że prezydent docenił nasze wygranie Mistrzostwa Świata i dziękujemy mu za to, że po prostu zostaliśmy odznaczeni.
Podczas meczy macie niewątpliwie duże wsparcie wśród kibiców. Tak jak mówiliśmy teraz, z powodu pandemii na żywo jest to troszeczkę mniej odczuwalne, ale też ogromnym wsparciem dla Was jest sztab medyczny, który często jest też niepokazywany na pierwszym planie. Czy jest ktoś jeszcze, kto Was tak ogromnie wspiera w szatni i poza szatnią?
No sprawa wygląda, jeszcze nawiązując do tego pytania, o którym mówiłeś, że niestety kibice zobaczą, że muszą zobaczyć siatkówkę w telewizorze, to prawda, ale mam nadzieję przez to, że nie ma kibiców, kibice zobaczą to, co się dzieje od środka, tak? Jak drużyna, jak zawodnicy mobilizują się nawzajem, bo to wszystko słychać, głośniki są, mikrofony są porozkładane w każdym rogu i nieraz czasami się powie za dużo i to niestety słychać w telewizji, ale taka jest rola niektórych zawodników, że muszą pobudzać i mówić im czasami złe słowa. A powracając do tego pytania, które zadałeś, to musisz mi przypomnieć, co to było za pytanie.
Czy jest ktoś spoza szatni, kto Was najmocniej wspiera?
Poza szatni, no mamy cały sztab szkoleniowy i całą odnowę biologiczną, która cały czas nam pomaga. Wiemy, że masaże i regeneracja po meczach są dla nas bardzo ważne i to otrzymujemy. A wsparcie klubowe to wsparcie w szatni to na zasadzie takiej, że nawzajem, tak? Każdy już gra kilka lat w tą siatkówkę i wie, co mu jest potrzebne i co potrzebuje dany zawodnik przed meczem i to jest takie wsparcie, a nie, jeszcze nie zapominając, to odnośnie mojej sytuacji, to rodzina też odgrywa bardzo dużą rolę, gdzie po prostu mogę na nich liczyć w tych dobrych i w tych złych momentach. Czasami są wzloty i upadki, ale na szczęście tych upadków jest mniej niż wzlotów.
Właśnie jesteś tatą.
Tatą.
<laughs> Masz synka.
Zgadza się. Mam syna Natana, nasz ulubieniec, nasze kochane szczęście. I mamy i on też taki daje dodatkowy bodziec, taki, który potrafi cię zawsze zmotywować. Jeszcze jak były szanse, żeby brać po prostu rodzinę na boisko po meczu, to był pierwszym zawodnikiem, który roznosił białko czy inne odżywki, więc też widać, że czuł to teraz, a teraz to niestety mu troszkę tego brakuje.
No, niewiele osób też wie, że rodzina 2+1 zamierza się powiększyć na 2+2.
Tak, wyprzedziłeś tutaj fakty, mogę się pochwalić, że żona jest w ciąży, w lipcu spodziewamy się kolejnego syna, który miejmy nadzieję jeden lub drugi pójdzie w ślady ojca, z czego to będzie moje w ogóle spełnienie marzeń i będę w niebo wzięty, ale wiadomo, nie będę mu wybierał drogi, niech robi to, co kocha, ja mu go na pewno będę wspierał wraz z małżonką, tak żeby jedno i drugie dziecko, nasi synowie byli po prostu zadowoleni z tego, co robią w życiu.
Gdybyś mógł właśnie zasugerować w przyszłości, bardziej byś starał się kierować karierę dzieci na tą drogę siatkówkową, tak jak tata, czy bardziej z punktu widzenia zawodnika już z wieloletnim stażem starałbyś się odradzać?
Pamiętajmy, że życie sportowca profesjonalnego to jest takie troszeczkę cięższa sprawa. To może tak nie wygląda to w telewizji i poza boiskiem, poza życiem, ale tak rzeczywiście to jest troszkę wyrzeczeń i ciężkich chwil. Ale jeśli zobaczę, że po prostu jest jakiś moment, że zauważę, że syn lub drugi syn idzie w tym kierunku, że ta piłka nie tylko siatkowa, ale innego jakby kręcą, nakręcają, no to oczywiście będę starał się pomagać i będę pytał i po prostu czy może mu urozmaicić coś więcej w życiu, nie tylko o siatkówkę, ale o jakieś inne dyscypliny sportu.
A jeśli chodzi o właśnie życie sportowca zawodowego i tego, jak to wygląda od kuchni, bo też niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę, ile dni tak średnio w ciągu roku bywasz poza domem?
Ciężko mi jest naliczyć, ale pamiętajmy tak, że gramy co 3 dni ligę plus ligę. To są mecze nie tylko wyjazdowe, ale gramy również u siebie. Do tego dochodzi jako drużyna Verva Warszawa Orlen Paliwa gramy w Lidze Mistrzów, co się wiąże teraz z tym, że wyjeżdżamy na 5-6 dni i są przygotowane 2 turnieje, żeby nie grać w każdym państwie. Przez koronawirusa mamy 2 turnieje, 2 organizatorów. Niestety my nie jesteśmy organizatorami, bo nie wylosowali nas, ale byliśmy w Belgii i teraz udajemy się do Modeny i gramy tam 3 mecze pod rząd, to też jest dodatkowe obciążenie. I nie wspominając jeszcze dochodzi do tego Puchar Polski, a jak się liga kończy, to wiadomo, że zawodnicy reprezentacyjni mają wakacje spędzone prawdopodobnie na wylotach po całym świecie. Dodatkowo wychodzi obóz sportowy, który mamy zazwyczaj w Spale lub w Zakopanem, więc jest tego grania i spędzania poza domem bardzo dużo, ale na szczęście Vital Heynen jest tak otwartym człowiekiem, że w każdej chwili pozwala, żeby zabrać rodzinę ze sobą na różne wyjazdy i na różne obozy, więc jak jest możliwe, każdy z nas zabiera rodzinę i cieszymy siebie nawzajem na różnych obozach.
Mówi się wiele o tym, że bardzo ważna jest atmosfera w klubie i atmosfera wśród kolegów i wśród całego teamu, który gra. Kilka lat temu po mundialu w Rosji Sławek Peszko został okrzyknięty takim atmosferowcem, jeżeli chodzi o osoby, które budują atmosferę. My z kilku źródeł słyszeliśmy, że taką rolę w kadrze siatkówki pełnisz właśnie ty. To prawda?
No mam taką łatkę przyklejoną, nie będziemy się tutaj oszukiwać, że potrafię tutaj chłopaków rozbawić i zrobić kilka takich dowcipów na zgrupowaniu, ale to takie mam jakby odczucie naturalne, to nie jest jakieś wymuszone czy grane, po prostu tak się zachowuję i niektórych to bawi, niektórych to czasami denerwuje, ale tak to wygląda. Już mówię chłopakom nieraz, że jak już mają za dużo mnie i dosyć, no to proszę o informację, bo czasami nie czuję tego po prostu wszystkiego, gdzie muszę wyluzować, nie? Ale tak jak mówisz, taka łatka jest przyklejona.
A jeśli nie siatkówka, to co?
Co Cię kręci najbardziej, jakieś hobby, które lubi zabierać Twój czas?
Wiesz co, no jak byłem mały, no to jednocześnie grałem w siatkówkę i grałem w baseball. To było takie moje dwie dyscypliny sportu, w których jakby rozwijałem się, ale wiadomo z jakiej przyczyny wybrałem siatkówkę. Niestety baseball był bardzo mało popularny i nie było jakby przyszłości. A w dzisiejszych czasach od 3 lat to zabiera mi moje hobby i taki wolny czas spędzam, po prostu nadrabiam, spędzając z synem, tak? Jeśli mnie nie ma prawie przez całe wakacje, następnie sezon ligowy się zaczyna, więc każdy z nas chce spędzić z rodziną jak najwięcej czasu, ale wiadomo, można często spędzić czas miło z rodziną i na zasadzie zwiedzania czy innych rzeczy, bo to zazwyczaj lubię tak spędzać czas, że jesteśmy wszyscy razem.
Sytuacja międzymeczowa jest ogromnie napięta i jest ich dość sporo. Wiadomo jest to, że musicie dbać o kondycję, ale też o regenerację. Widzimy, że korzystasz z Game Ready, ale powiedz nam proszę, czy są jeszcze jakieś inne urządzenia z naszego sklepu, z których korzystasz podczas przygotowań, podczas treningów i też zawodów?
Od kilku lat używam stabilizatorów i nakolaników firmy McDavid, które są jakby dopasowane do moich potrzeb i mam tylko i wyłącznie same korzyści z nich. Stabilizatory oraz nakolaniki są dobrej jakości i nie mam potrzeby zmieniać ani szukać czegoś innego. Więc jak jesteśmy tutaj, to może od razu jakieś zamówienie byśmy zrobili, bo kończy się sprzęt. Tak jest.
Kończy się sprzęt, sprzęt się zużywa.
I jeszcze odzież termoaktywna, tak, więc możemy to jednocześnie zamawiać.
Damian, ogromnie dzięki za spotkanie. Było nam bardzo miło Cię gościć tutaj u nas. Za każdym razem jesteś mile widziany i zapraszamy. Więc co, duża piona.
Dzięki wielkie. Ja do Was również wpadłem z prezentem. Na WOŚP chciałem przekazać piłkę z moim autografem, więc mam nadzieję, że będzie dużo chętnych do licytacji.